Cześć, tutaj doktor Miśka. Dzisiaj sobie trochę potańczymy. Pojedziemy w taneczną podróż do dalekiego, dalekiego świata. A żeby tam pojechać, wcale nie musimy za dużo robić. Tak, dokładnie. Wystarczy, że sobie wygodnie usiądziemy, weźmiemy ulubionych przyjaciół, odrobinę uśmiechu, po tańcu mam nadzieję, że będzie go jeszcze więcej i zaczynamy. Ale zaraz, zaraz. Co to będzie za piosenka? A, już wiem. Tą piosenkę tańczy się tak, uwaga. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Młynek, młynek, młynek. Raz, dwa, trzy. Ok? Potem idziemy spać na jeden bok, ale nie za długo. Na drugi. Młynek, młynek, młynek. Raz, dwa, trzy. I to wszystko. Proste, co nie? Ja myślę, że wy tą piosenkę już doskonale znacie. Także ja już uruchamiam muzykę. Tak, mamy przyjaciół, uśmiechy. To uwaga, lecimy do tańca.
3, 2, 1,
Uwaga, uwaga. A, żaróweczki jeszcze do góry mocno kręcimy. Kolanka, kolanka, młynek. Idziemy spać. Jeden, drugi bok. Jeszcze. Uwaga, powtarzamy, ale troszeczkę szybciej. Do góry ręce. Jeszcze. Uwaga, znowu przyspieszamy jeszcze troszeczkę. Szybko ręce do góry. I kolanka. Śpimy. Jeden bok i drugi bok. Jeszcze. Co za szalony taniec, znowu spadł. Szybciutko, szybciutko. Uwaga, najszybciej!
O jacie! Co to był za szalony taniec? Aż mi nos spadł z wrażenia. Ale ile uśmiechu, ile endorfin. Mam nadzieję, że wytrzymaliście ze mną do końca, że wszystko poprawiliśmy, że już jest okej. Przyjaciele, okej? Okej. Do zobaczenia w następnym tańcu. Przysyłam buziaki i wysyłam dużo uśmiechu. Piona!